Dolny Śląsk bym powiedział. Oleśnica. Muzeum foteli katapultowych. W Oleśnicy. Z Mariuszem my się kopli. Patrzcie. Wchodzimy.
Znaczy rzeczy całe życia czynny.
Temat lubiany przez Mariusza oczywiście. Ja oczywiście jako towarzysz podróży.
No te treningowe, nie?
Chciał jechać, nie odmówiłem.
Samolot treningowy, jedyny polski samolot odrzutowy, nie?
No, oprócz foteli to i tak tu inne rzeczy są, jak widzicie. Na wejściu mundury.
Ta prywatna kolekcja?
Tutaj tak naprawdę z tego ogólnie jest wszystko firma, nie?
Talerze pamiątkowe za mną, jak już pokazywałem.
Bo jeszcze ma kabiny z samolotów, po pół samolotów, tak.
To się nie mieści już pewnie.
O.
Jedyne, co tutaj nie jest moje, jest wypożyczone, to jest te dwa ubiory w tych manekinach, plus tutaj to, co jest w gablocie, bo to jest wypożyczone.
A to gdzieś od Wojska Polskiego gdzieś tam, tak?
Znaczy nie od tego, tylko od Grzesia Kołakowskiego tutaj, że tak powiem, wypożyczył. A tak reszta, wszystko to jest już przekazane oficjalnie do muzeum i to jest wszystko moje.
A, czyli to nie idzie coś takiego, że przez jakąś agencję mienia wojskowego, no to nie, są jakieś inne kanały, coś takiego.
Nie no kiedyś, że tak powiem, była taka opcja, żeby przez agencję mienia wojskowego coś kupić ciekawego. Dalej można z agencji mienia coś kupić, ale tam już albo są ceny niebotyczne, albo już w ogóle nie ma nic ciekawego, co można było od nich kupić, nie? No taka jest prawda.
I to jakie są historie tych rzeczy? W sensie to są wymontowane samoloty, czy są użyte? Które z nich były użyte na przykład?
Tak. Jeden fotel był tak naprawdę użyty, to jest ten fotel, nawet lekko widać, jak tutaj teraz w misji nie zobaczymy, bo jest pęknięte, ale tutaj boczek prawy jest pogięty.
A, okej, dobra. No leży.
I to jest fotel, który uratował naszemu pilotowi polskiemu życie na MiGu 21.
Dobra, spoko. Cholera. Dobra, fajnie, że to
Nie, do tej pory nie ustaliłem, komu uratował życie, ale uratował na 100% i to jest stricto fotel po strzale, nie?
Ten był używany, widzisz? Ten był użyty, a reszta jest jakby wymontowana.
Tak. Tam dalej w gablocie też są pamiątki po takim szczęśliwym i mniej szczęśliwym katapultowaniu. Ludzie sobie tam pozabierali na pamiątkę coś z fotela, dajmy na to, nie? To wam tam później pokażę. Może wam opowiem coś, chociaż tak szczątkowo, żebyście mieli takie zobrazowanie,
O. Pan ma chęć, to
jak taki fotel działa i co się dzieje z człowiekiem, jak już się, że tak powiem, wystrzeli, nie?
Tylko wiem, że to rakietowe są najczęściej, a tak to tam nic wiem.
To powiem wam na przykładzie tutaj fotela, ogólnie tak o. Fotele katapultowe tak naprawdę są już od lat, wczesnych lat 50. I te pierwsze fotele to były takie fotele, nazwijmy to, nie były fotele katapultowe, to były fotele wyrzucane. I to są te fotele tam jak z Iskry, jak z MiGa 15.
Te mniejsze są, nie?
Tak. I tam, żeby zachować bezpieczne parametry katapultowania, to raz, że trzeba było zachować odpowiednią prędkość, czyli minimum 600 km na godzinę.
W locie poziomym i jeszcze do tego na wysokości minimum 250 metrów. I to były takie parametry dla pilota, że on się prawdopodobnie uratuje, strzelając się z samolotu, nie?
O kur... Konieczne takie. Bezpieczne. Przeżyje. Mhm.
Potem to szło do przodu jak ze wszystkim. Technika poszła do przodu, jak idzie do przodu. I były fotele później już klasy na przykład 0, nie? Czyli 0 wysokości, ale na przykład musiała być zachowana prędkość. Tak na przykład w MiGu 21 było klasy 0,125. Dlaczego? No bo owiewka nie była, osłona kabiny nie była odstrzeliwana, tylko w momencie pociągnięcia za zdwojony uchwyt, w pierwszym momencie się zwalniały zamki, które były, i potem jak zwolniły się zamki, kabina lekko podskoczyła do góry i napór wiatru, który napierał na tą osłonę kabiny, ją zrywał po prostu, nie?
Mhm, mhm, mhm.
Potem były, i to jest na przykład klasy 0,125. Potem już i do dzisiaj aktualnie są właśnie tak jak tutaj na przykład na Su-22 czy na MiG-29, bo to jest fotel stawiany tu i tu. Na Su-22 nie jest odstrzeliwany osłona kabiny, ale na MiG-29 już jest odstrzeliwana osłona kabiny i to już jest klasy 0,0.
Mhm.
Czyli 0 wysokości, 0 prędkości, osłona jest odstrzeliwana, on jest wystrzeliwany na 50 metrów i bezpiecznie się ratuje.
Mhm. Mhm.
Tak to ten proces tak szybko zachodzi. No i teraz o tym szybkim procesie właśnie katapultowania. Jak już pilot podejmie decyzję, że się strzela, czyli łapie za zdwojony uchwyt, pociąga za ten zdwojony uchwyt i zaczyna się proces katapultowania. Zgadnijcie, ile trwa taki proces katapultowania?
Ułamki sekund pewnie, tak? No, rakieta musi zareagować, zanim wystrzeli, no to nie wiem, no.
No.
2-3 sekundy?
Grubo za dużo.
Tak? No, ułamki sekund myślę, pół sekundy.
No blisko, 1/3 sekundy, 0,36 sekundy.
Reakcja.
Wypowiedzenie tego nawet szybko, 0,36 sekundy trwa dłużej niż jego z tym fotelem w kabinie, nie?
No. No. No.
Gdzie trzeba podkreślić tak, fotel 140-145 kg, pilot średnio 80, nie?
No tak, no to 200 kilo to...
I teraz tak o, paliwem w takim silniku rakietowym, tu akurat w tym przypadku jest, w tej kamieryce jest z tyłu tutaj rura ta gruba, to jest ten cały silnik rakietowy, jest paliwo stałe w postaci 12 lasek trotylu.
Mhm.
Takiego czegoś. To wyobraźcie sobie, jakie tam ciśnienie się wytwarza w tym ułamku.
No tak.
I teraz jakbyśmy te 12 lasek trotylu podłożyli, to budynek do budynku by nie było, nie? W dobrym miejscu, nie?
Oni chyba krótsi wychodzą po katapultowaniu, tak?
No.
Jak
I słuchajcie, no i teraz właśnie z tym krótszym wychodzeniem. Przeciążenie, uwaga, do 20 G.
O pierdziele.
Czyli jak on waży 80 kg, to ile w pierwszej fazie? 100 na 600, nie?
No, 2 na 6, no tak.
No. I w 99% tracili przytomność, nie?
I kleją, no proste.
I dlatego te fotele już nowsze to fajnie, bo te fotele wszystko robiły za tego pilota. Czyli tak, jak on już nawet zemdlał, to tak, ograniczniki rozrzutu rąk spadły.
Czyli rąk nie rozrzucił na bok. Przyciągnęło mu nogi do fotela. Przyciągnęło go bardziej do fotela, nie?
I to się spadochronem pewnie gdzieś tam automatycznie tak.
Potem już tak, potem już jest cały proces, czyli oddzielenie korpusu fotela i on ląduje na swoim spadochronie tej drugiej stabilizacji, a pilot, automaty wszystko otwierają w odpowiedniej kolejności, ląduje na swoim spadochronie z zestawem ratowniczym, który jest tam rozłożony, gdzieś tam w terenie. No to co najwyżej może sobie nogę złamać, skręcić, bo się nie złożył do bezpiecznego wylądowania na spadochronie, ale przeżyje, nie? A w tych pierwszych fotelach, jak nie były te wszystkie parametry zachowane, dobra, nawet jak były zachowane parametry tego bezpiecznego katapultowania, czyli te 600 na godzinę, te 250 metrów w locie poziomym, ale nie schował sam wszystkiego w obrysie fotela, nie położył nóg na podnóżkach, rąk nie schował, to wszystko, nie ukrywajmy, no to wszystko to, co było poza obrysem fotela, zostawało w samolocie. Nie? No.
No tak.
No i tak jeszcze wracając do tych osłon, nie? No to mówię, były osłony zrywane naporem wiatru, były i są osłony, które są odstrzeliwane,
Mhm.
ale był taki moment w lotnictwie rosyjskim, że na MiG-21, bo to jest fotel z MiGa-21, osłona kabiny w pierwszej fazie po katapultowaniu nie została odrzucona, tylko się wtrzaskiwała, tak jak tutaj teraz widzicie, w ten fotel.
Automatycznie, nie?
Po co? Po to, żeby osłonić pilota od tego pierwszego momentu, tego naporu, tego wiatru. Ale to się nie sprawdzało, bo wielokrotnie te osłony się nie wyczepiały. Oni albo ginęli lądując w takiej postaci jak tutaj, albo nogami wręcz musieli wypychać tą osłonę kabiny, nie?
Wypychać, aha.
No i to nie wprowadzili tego. No chcieli dobrze, no bo wiadomo, jak on leci, nie wiem, 1000 czy już ponad mach na godzinę, no to kurde, jedziemy dzisiaj samochodem, wystawmy sobie rękę, jak jedziemy 100 na godzinę, nie?
No nie.
Jak już jest napór, nie?
No to mocniej wiatr zawieje, to już człowiek nie może nabrać powietrza, nie?
A co dopiero 1000, nie? No.
Jasne, że tak.
Ale nie wyszło im to, nie? No tutaj w tych fotelach już nowszych, na przykład na tym K36, jest wysuwana tutaj taka osłona, nie? Ona się wysuwa gdzieś na tą, wysuwa się na tą wysokość, jest gdzieś tej wielkości, ale to jest tak skonstruowane, że właśnie na twarz pilot nie dostaje tego naporu powietrza.
Mhm. Nie wieje, nie wieje. Te teleskopy z tyłu, co one odpychają fotel, żeby go nie przycisnęło?
To są, bo to jest tak jak mówiłem, to jest klasy 00, czyli on już musi on ma zadziałać w pełni w 100% do tej wysokości 50 metrów, jak wystrzeli z ziemi.
Mhm.
I po co to jest? To stabilizuje od razu fotel, żeby on nie koziołkował. Tylko jak wyleci, tak leci.
A. Mhm. Mhm.
Bo teraz jeszcze tak przyjmijmy, że on wyleci do góry na 50 metrów, zanim jeszcze zrobi z dwa koziołki, no to co, już się zderzy z ziemią, nie?
Środek ciężkości jakby się zmienił.
No.
No tak, tak, tak. To jakby środek ciężkości się zmienia wtedy, nie?
No.
Pewnie. Kurczę, ale fajnie.
I to jeszcze widzę śmigłowcowe są też.
Tak, tutaj od tego, tutaj co wisi w tą stronę, to są fotele, ja je nazywam fotelami niekatapultowymi.
No śmigłowców.
No, średnia katapulta by była taka.
Znaczy nie, no są one.
No, to są fotele pilotów, nawigatorów, samolotów jakichś tam transportowych,
Są normalne fotele katapultowe.
tych akrobacyjnych, szkolnych i tak dalej, nie?
Śmigłowcowe. Na boki chyba Nie, najpierw odstrzeliwuje śmigło.
Tutaj ten, co wisi pierwszy, to jest z Orlika.
Tak? Tak, dopiero.
Pierwszy fotel z Orlika, one jeszcze wtedy były niekatapultowe, ten co wisi tutaj. Teraz już są Rickenbackery, fotele katapultowe, nie?
Mhm.
No, oprócz tego tutaj się znajduje dużo jakichś tam pamiątek osobistych po różnego rodzaju, czy to pilotach, czy nie pilotach, żołnierzach wojsk lotniczych przede wszystkim. Tam w drugim pomieszczeniu
No cóż, powiem wam, temat indywidualny dla typowych pasjonatów.
są poubierane manekiny, tak jak piloci poubierani, jak są poubierani piloci, bo sam fotel to jest jedno, ale teraz znowu, żeby się ten pilot też bezpiecznie katapultował, to musi być odpowiednio wyposażony i ubrany, nie?
Także kto ma chęć, to może zajechać do Oleśnicy tutaj w te miejsce.
Czyli hełm lotniczy i tak dalej, nie? No był taki przypadek, że ale to był taki ruski pilot z Białej Podlaskiej chciał polecieć, odstawić samolot Su-20, Su-7 przepraszam, na Białoruś, na przegląd i się musiał katapultować, jak się katapultował, to się okazało, że poleciał sam jak w Pesa.
Tak, czasami jeszcze gdzieś tam zamienią
A każdy ruszył, jaki tylko był wolny, to poupychał się na chatę, nie? No.
No polskie korzenie już.
Chyba tak.
Myślę, że mój brat też miał sporo do opowiedzenia, bo on właśnie i w różne gry z samolotami i zgłębianie różnych takich wojskowych rzeczy, także.
Oki, to tak pokrótku. Pokazałem wam temat ciężki, tak mówię, dla indywidualnego zainteresowania tematem, kto się interesuje. No ale zaś wam coś pokazałem. Wszystko z Oleśnicy, wszystko z Muzeum Foteli Katapultowych. Trzymajcie się i do zasiemka. Do następnego.